Szybko, krótko i intensywnie. Tak pokrótce można określić trening, który dzisiaj Wam zaprezentujemy. Po raz kolejny będzie miał charakter interwałowy, ale tym razem wykonamy go na siłowni. Przed przystąpieniem do ćwiczeń warto wykonać krótką rozgrzewkę. Około dziesięć minut spaceru na bieżni będzie odpowiednią formą. Następnie wykonujemy pięć złożonych wielostawowych ćwiczeń. Ćwiczenie pierwsze to przysiady. Ćwiczenie drugie to wiosłowanie sztangą. Ćwiczenie trzecie to wyrzucanie hantli. Ćwiczenie czwarte to pompki na piłce, a ćwiczenie piąte to forma brzuszków na ławeczce. Każde ćwiczenie wykonujemy w zakresie dziesięciu powtórzeń. Należy jednak pamiętać, by dziesiąte powtórzenie nie było ostatnim, jakie jesteśmy w stanie wykonać. Oznacza to, że musimy mieć pewien niewielki zapas i pod tym kątem właśnie dobieramy obciążenie treningowe. Cały trening wykonywany jest w formie gigant serii. Oznacza to, że przechodzimy bezpośrednio z jednego ćwiczenia do drugiego, bez jakiejkolwiek przerwy czasowej. Po wykonaniu pięciu ćwiczeń odpoczywamy około jednej minuty. Te pięć ćwiczeń traktujemy jako jedną rundę. Takich rund łącznie jest pięć. Oznacza to, że trening będzie bardzo szybki, bardzo krótki, ale również bardzo skuteczny. Dzięki niemu możecie pozbyć się tkanki tłuszczowej i bardzo szybko wzmocnić swoje mięśnie. Trening będzie wyglądał następująco. To oczywiście tylko jedna przykładowa runda, a właściwie tempo wykonywania ćwiczeń. Mam nadzieję, że spróbujecie i będziecie cieszyć się wspaniałymi rezultatami. Zachęcam wszystkich do dzielenia się swoimi opiniami. I jeszcze jedna bardzo ważna uwaga. Trening tego rodzaju możecie wykonywać trzy razy w tygodniu, nie zapominając jednak o dobrym posiłku potreningowym. Cześć, pozdrawiam.